Tego Iga Świątek się nie spodziewała. Aktualnie polska tenisistka razem z innymi zawodniczkami szykują się do rozpoczęcia turnieju WTA Finals. Tenisistki przebywają od kilku dni w Arabii Saudyjskiej i tam spędzały Halloween. Z okazji tego święta postanowiono przypomnieć sytuację z 2022 roku, gdy Ons Jabeur w strasznym przebraniu przeraziła Igę Świątek. Już w niedzielę Iga Świątek rozpocznie zmagania w turnieju WTA Finals w Rijadzie. Jej przeciwniczkami w grupie pomarańczowej są Barbora Krejcikowa, z którą Polka rozegra pierwszy mecz, Coco Gauff i Jessica Pegula. W grupie drugiej, fioletowej, znajdują się Aryna Sabalenka, Jelena Rybakina, Jasmine Paolini i Qinwen Zheng. Zanim jednak rozpoczną się zmagania, zawodniczki mogły wziąć udział w kilku zorganizowanych wydarzeniach. Szczególne wrażenie. Dodatkowo w czasie, gdy tenisistki przebywają w Rijadzie, na świecie świętowane było Halloween. W związku z tym na profilu WTA ukazał się krótki filmik, który powstał w 2022 roku. Widać na nim, jak tunezyjska tenisistka Ons Jabeur w stosownym przebraniu zachodzi od tyłu tenisistki, a następnie straszy je. Jedną z jej ofiar została wtedy Iga Świątek, która musiała po tej sytuacji chwilę ochłonąć. Oczywiście cała akcja miała żartobliwy charakter. Mimo to jednak widać, że przerażenie Polki było prawdziwe, więc można stwierdzić, że swoją rolę Ons Jabeur odegrała znakomicie. Mecz Igi Świątek z Barborą Krejcikową już w niedzielę 3 listopada. Start zaplanowano na godzinę 13:30.